Twój dom będzie wolny od wilgoci. Już nigdy nie zobaczysz grzyba na swoich ścianach. Na początek weź trzy lub cztery cytryny. Płaską dłonią roluj cytryny w przód i tył. Dzięki temu wyciśniesz łatwiej i więcej soku z cytryny. Sok z cytryny ma silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Następnie przekrój każdą cytrynę na pół. Wyciśnij sok z cytryny. Z trzech dużych cytryn powinno wyjść około czterysta mililitrów. Następnie do soku z cytryny dodaj jedną małą łyżkę czosnku granulowanego. Dzięki zawartej w czosnku alicynie hamuje on rozwój grzybów i pleśni. Całość dokładnie wymieszaj. Dodaj również małą łyżkę cynamonu. Następnie weź sitko oraz inne wysokie naczynie, do którego przelejesz mieszankę. Do przecedzenia weź filtr do kawy lub gazę. Powoli przelej płyny do naczynia, tak aby cynamon pozostał na filtrze. Weź lejek oraz plastikową butelkę z dozownikiem. Przelej płyny do butelki i dokładnie zakręć. Wymieszaj mieszankę, aby składniki dobrze się połączyły. Tak przygotowany płyn użyj w miejscach narażonych na pleśń oraz grzyby. Spryskaj płytki i fugi pod prysznicem. Zostaw płyn na dwadzieścia minut, a następnie przetrzyj powierzchnię szmatką. Pleśń i grzyby wokół okien są częstym problemem. Ten domowy płyn pomoże zwalczyć Ci problemy raz na zawsze. Każda strona folii aluminiowej ma znaczenie. Jest matowa i błyszcząca strona folii. Każda z nich ma inne zastosowanie. Folię aluminiową ma w domu chyba każdy z nas. Jednak często nie używamy jej według prawidłowego jej zastosowania. Istnieją dwa sposoby korzystania z folii. Błyszczącą stroną do góry i do dołu. Jedna z nich odpowiada za zatrzymywanie temperatury posiłku, a druga pozwala obniżyć temperaturę dania. Dla łatwego zrozumienia pokażemy Ci, jak ją stosować. Zawijając produkt w folię aluminiową stroną matową na zewnątrz, sprawiamy, że ciepło bez problemu przez nią przejdzie i dotrze do wnętrza pakunku. Ułatwi ona przygotowanie ziemniaków na grillu. Zawiń ziemniaki w folię matową stroną do góry. Czynność oczywiście powtórz zgodnie z ilością ziemniaków, jakie chcesz usmażyć. Ziemniak będzie idealnie usmażony, a nie spalony. Natomiast błyszczącą stroną do góry zawiń kanapkę do pracy, czy na żywność, która będzie przechowywana w lodówce. Wiedzieliście, że każda strona folii ma inne zastosowanie? Zapal zapałkę i wrzuć ją do toalety. Jeśli raz wypróbujesz tego triku, to już zawsze będziesz to robić. A dlaczego? W toalecie bardzo często trzeba walczyć z brzydkimi zapachami. Większość osób stosuje do tego środki chemiczne i masę odświeżaczy. Jest jednak dużo prostszy sposób. Zapal zapałkę w toalecie. Jest to najlepszy trik na pozbycie się brzydkiego zapachu i jeden z najtańszych. Smród w toalecie pojawia się najczęściej po załatwieniu swoich potrzeb.
Niestety bardzo długo unosi się on w powietrzu i zwykle próbujemy go maskować za pomocą odświeżaczy w aerozolu. Możesz to zrobić dużo szybciej i taniej. Wystarczy pudełko zapałek. To najtańszy i najmniejszy odświeżacz powietrza. Zapal zapałkę i wrzuć ją do toalety. Najpierw pozwól jej się wypalić prawie do końca. Nie wrzucaj całej zapałki, bo może zatkać odpływ. Po prostu zapal zapałkę, poczekaj, aż się wypali prawie do końca i wtedy ją wyrzuć. Gaz tworzący się po zapaleniu zapałki doskonale niweluje wszystkie brzydkie zapachy w łazience. I to w jedną sekundę. Dla dodatkowego trwalszego efektu możesz przy toalecie zostawić zapaloną świeczkę. Ona również usunie niechciany zapach. Twój dom będzie wolny od wilgoci. Już nigdy nie zobaczysz grzyba na swoich ścianach. Na początek weź dwie lub trzy cytryny. Płaską dłonią roluj cytryny w przód i tył. Dzięki temu wyciśniesz łatwiej i więcej soku z cytryny. Sok z cytryny ma silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Następnie przekrój cytrynę na pół i wyciśnij jej sok. Do uzyskanego soku dodaj jedną małą łyżkę czosnku granulowanego. Dzięki zawartej w czosnku alicynie hamuje on rozwój grzybów i pleśni. Całość dokładnie wymieszaj. Jeśli masz ciemny kolor ścian, możesz dodać kilka zmielonych goździków do mieszaniny. Powoli odcedź mieszankę do drugiego naczynia. Użyj do tego mokrą chusteczkę lub gazę. Weź plastikową butelkę z dozownikiem. Przelej płyny do butelki i dokładnie zakręć. Tak przygotowany płyn użyj w miejscach narażonych na pleśń oraz grzyby. Ten domowy płyn pomoże zwalczyć Ci problemy raz na zawsze. Pleśń z fug pod prysznicem zniknie po kilku minutach. Jeśli w Twojej łazience pojawiła się pleśń, szybko możesz ją zlikwidować super skutecznym sposobem. Ten domowy sposób zawsze się sprawdza. Wiele osób dzięki niemu pozbyło się pleśni raz na zawsze. Pokażę Ci dzisiaj przepis na ten roztwór. Jeżeli nie wietrzysz dobrze łazienki, brak cyrkulacji powietrza sprzyja rozwojowi pleśni i grzybów. Po kąpieli zawsze otwieraj drzwi i nigdy nie zamykaj kabiny. Aby wykonać ten roztwór, przygotuj dwa produkty. Pierwszy to amoniak, od dawna z powodzeniem stosowany do zwalczania pleśni i grzybów. Drugi składnik to soda oczyszczona. Kupisz ją w prawie każdym sklepie. Skutecznie usuwa pleśń. Amoniak połączony z sodą oczyszczoną zyskuje o wiele większą moc. Użyj dwóch łyżeczek amoniaku w proszku na szklankę wody. Dodaj do niego dwie łyżeczki sody oczyszczonej. Dokładnie wymieszaj. Przelej do butelki ze spryskiwaczem. Tym sposobem żadna pleśń nie ma szans. Dokładnie spryskaj pleśń naszym sprayem. Dla dodatkowego efektu uszykuj ocet i papier kuchenny. Papier zawiń w rulony i zamocz w occie. Przenieś do łazienki i zaaplikuj w miejscach, gdzie znajduje się grzyb. Pozostaw preparat z papierem kuchennym przez dwie godziny. Ściągnij papier i zmyj resztki pleśni. Jeżeli zrobiłeś wszystko prawidłowo, pleśń zniknie. Od teraz zawsze już będziesz wiedział, jak ją usunąć.
Trzymam kulkę folii aluminiowej w łazience. I każdy jest zaskoczony dlaczego. Oderwij kawałek folii, zgnieć go i też zabierz do łazienki. Ja zawsze ją tam trzymam. Genialny trik, na który przypadkiem kiedyś trafiłam w internecie. Folia aluminiowa jest tanim i łatwo dostępnym produktem. Myślisz, że znasz wszystkie jej zastosowania? Tym akurat cię zaskoczę. Stosując ten patent, zaoszczędzisz sporo pracy, nerwów i pieniędzy. Folia aluminiowa może skutecznie zastąpić detergenty, szczotki oraz szmatki. Zwiń kawałek folii aluminiowej w kulkę, zwilż ją i delikatnie potrzyj kran. W kilka chwil bateria stanie się nie do poznania. Osad z kamienia i mydła zniknął, a kran lśni jak nowy. Nie obawiaj się, że folia porysuje delikatne powierzchnie, bo nic takiego się nie stanie. Co najlepsze, nie potrzebujesz specjalnych środków ani detergentów. Wystarczy kulka z folii aluminiowej, trochę wody i kilka minut. Efekt jest naprawdę imponujący, jak po profesjonalnym sprzątaniu. Nie wierzysz? Spróbuj sam w swojej łazience. Żółte plamy z deski sedesowej znikną w kilka minut. Toaleta będzie znów biała, bez użycia szkodliwych detergentów. Masz takie plamy na spodzie deski? Wiele osób ma problem z ich usunięciem. Powstają na skutek osadzania się drobinek moczu i wody podczas spłukiwania. Mocz barwi deskę i kamień, który tworzy się na niej od wody. Z początku może być niewidoczny, a potem przybiera lekko żółty kolor. Jeżeli myjesz toaletę i deskę silnymi detergentami, jej powierzchnia może być zniszczona i szybciej przyjmować różne zabrudzenia. Ale jest na to pewna sztuczka. Wystarczy zrobić domową pastę, plamy i przebarwienia znikną. Toaleta znów będzie biała. Ten sposób mnie ratuje w takich sytuacjach. Nie muszę jeszcze wymieniać deski na nową. Weź sodę oczyszczoną i wsyp ją do naczynia. Soda skutecznie usuwa różne plamy i przebarwienia. Dolej do niej trochę wody utlenionej, tylko tyle, żeby powstała papka. Wymieszaj ją. Użyj do tego najlepiej starej szczoteczki do zębów. Jest idealna do nakładania tej substancji na plamy. Pasta z sody i wody utlenionej musi być na tyle gęsta, żeby trzymała się na plamach. Zostaw tak toaletę na około dziesięć minut. W tym czasie soda i woda utleniona będą rozpuszczały plamy. Potem tylko usuń wszystko, przetrzyj papierem i gotowe.